Czasami masz świadomość, że wszystko stracisz, zatracisz, bo życie składa się, jest, są, jest w każdym elemencie, jak puzzle. Układał może was, z was jemand, e, ktoś. Mówisz po niemiecku. Jemand, czyli ktoś. Puzzle? Mówią, że rodzimy się sami. W brzuchu mamy. Dobijamy się do tego świata, chcąc czegoś dotknąć. Może puzla. Jednego puzla z naszej układanki. Co zrobimy z nim i co zrobimy bez niego? Zastanawialiście się? Umieramy też sami. Zwierzając się, składa się to w jedną całość. Może to smutne, może nie. Ktoś by powiedział, mówisz tak, bo chcesz być księdzem? Nie. Chcę założyć rodzinę. Chcę ułożyć te puzzle, mieć jedenaściorga dzieci, akademię piłkarską, piłkarską i kopać z nimi w gałę. Może to naiwne, może nie. Coś wam przeczytam. Patrząc, a może tytuł podam na końcu, byście się domyślili. Może niektórzy z was odgadnie, odgadną. Słowa niech pójdą spać, popłyną. Zamilkną niczym wino. Pozostawią odcień resztę, gdy zanurzysz je, raniąc w wodzie. Z braku zainteresowania cienka granica rozbłyśnie, uniesie się prochem, zamarznie. Drzwi przestaną się otwierać, zaczną skrzypieć. W krzywym zwierciadle usiłowałem ci rzec, że nie pasujemy do siebie ukośnie, więc przestań zaburzać harmonię.
Dzisiaj miałem zły dzień, a jaki będzie następny, to się okaże.